Strefa stylu RAM. Dla piękna.
Tak celowo tutaj pojawił się ten dżingiel dla piękna, bo pomyślałem sobie, że też wielu ludzi zaczyna praktykować jogę dla piękna. Naszym gościem jest Marek Bednarski ze szkoły jogi www.fabrykaenergii.pl. Tam na tej stronie internetowej znajdziecie wszystkie stosowne informacje, gdybyście byli zainteresowani kontaktem z Markiem. To jak jest z tym pięknem?
Dużo osób tak, jak najbardziej przychodzą po to, żeby porozciągać ciało, żeby nadać sylwetce jakiś kształt. I co mi się podoba, coraz więcej mężczyzn przychodzi na jogę, ponieważ joga nie tylko daje nam fajne, rozciągnięte ciało, ale również muskulaturę ciała.
Właśnie chciałem pójść tym tropem.
I właśnie takie kształtne, silne mięśnie.
Właśnie chciałem pójść tym tropem, bo wydaje mi się, że jednak głównie kobiety.
Głównie kobiety.
Mhm.
Do niedawna, teraz dużo się zaczyna zmieniać. Czasami potrafi na naszych zajęciach być pół na pół, 50% mężczyzn, 50% kobiet, więc cudowny czas.
Dla kogo jest joga?
Joga dla wszystkich.
Bałem się takiej odpowiedzi, ale naprawdę dla wszystkich?
Dla wszystkich.
Wydaje mi się, że mówi się też, że jak coś jest dla wszystkich, to jest dla nikogo. Z jogą tak nie jest.
Joga jest tak szerokim spektrum praktyki, mamy jogi, mamy te tematyczne grupy, więc każdy może znaleźć swoją grupę, więc jeżeli byśmy powiedzieli joga dla początkujących, dla wszystkich, nie bardzo. Mamy jogę kręgosłupa, tu jest jakiś dział.
Mhm.
Mamy jogę dla kobiet w ciąży, już jest jakiś dział. Jogę dla dzieci, jogę dla mężczyzn.
Mhm, mhm. No właśnie, dzwoniła do nas słuchaczka, słuchaczce odpowiedzieliśmy na to pytanie poza anteną, to może na antenie również, bo pytanie było o skrzywienie kręgosłupa, czy można praktykować jogę ze skrzywieniem kręgosłupa?
Każdy może się odnaleźć.
Chodziło o dolną część kręgosłupa, o lordozę.
I tak jak też tu rozmawialiśmy, że w obecnych czasach, kiedy wszyscy siedzimy, 90% społeczeństwa ma problem z kręgosłupem.
Czy można? Mhm.
Nie jest to nic nowego, że ludzie przychodzą z skrzywieniami kręgosłupa na jogę, tylko musimy pamiętać, żeby nie ćwiczyć wtedy samodzielnie, nie ćwiczyć z filmów, nie ćwiczyć z książek, nie ćwiczyć u przypadkowych nauczycieli, przyjść do dobrego nauczyciela, który zobaczy nasz problem, umie nam doradzić, zna się na anatomii i umie nas poprowadzić. Wtedy jak najbardziej można.
Ja tak trochę wypytywałem i słyszałem, że ty jesteś specjalistą właśnie
Tak właśnie.
od jogi kręgosłupa, tak?
Tak właśnie się stało, głównie we Wrocławiu takie mamy czasy, że jeżeli gdzieś na jodze w jakiejś innej szkole pojawi się problem z kręgosłupem, od razu jest pójdź do Marka na zajęcia, niech cię wyprostuje.
Mhm. I jak bardzo możesz pomóc takim schorowanym naszym kręgosłupom?
Musimy, tu bardzo ważne, od razu pamiętać o tym, że joga nigdy nie zastąpi medycyny. Więc to jest taki podstawowy punkt.
Mhm. No jasne, no.
A jeżeli bolą nas zwyczajnie plecy od długiego siedzenia, jak najbardziej joga pomaga, pozwala rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa, który najczęściej nas boli, potrafi wyprostować kręgosłup. Oczywiście, jeżeli mamy już jakiś odpowiedni wiek, to zupełne wyprostowanie kręgosłupa nie jest możliwe, ale jest możliwe na tyle go rozciągnięcie, że nie odczuwamy dyskomfortu na co dzień. Nie odczuwamy tego codziennego bólu kręgosłupa.
Mhm. Może teraz pytanie na naszym Facebooku, bo prosiliśmy naszych słuchaczy, by takie pytania tutaj zapisywali i Aleksandra dopytuje, czy są szczególne zalecenia w jodze, jeśli chodzi o pierwszy trymestr ciąży, czy pewnych asanów się nie wykonuje, czy może w ogóle na ten czas zrezygnować z praktykowania jogi, czy i gdzie odbywają się we Wrocławiu zajęcia tylko i wyłącznie dla, i tu cudzysłów, ciężarówek? Proszę o odpowiedź.
Odpowiedź brzmi tak. Pierwszy trymestr ciąży najlepiej odpuścić sobie praktykę. To jest okres, kiedy ciąża dopiero się rozwija, to wszystko tam się buduje, więc wtedy najlepszy jest odpoczynek.
Mhm. Nie niepokoić. Mhm.
Drugi trymestr zapraszam na Świętego Antoniego 2/4, joga dla kobiet w ciąży. Proszę sprawdzić na nasz grafik. Tam odbywają się w środę grupa początkująca, to jest grupa początkująca razem z jogą dla kobiet w ciąży. Od drugiego trymestru zapraszam wszystkie panie.
I tu jest takie pytanie, że myślę sobie, że może się zrobić ciekawie, że chętnie bym się zapisała, pisze do nas Ada, jeśli nauczą mnie medytować, to się pisze. To jak jest z tym medytowaniem? To kolejne takie oczekiwanie, że niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmieni się nasze życie, jak przepraszam, że to tak sprowadzę do siedzenia w kucki, prawda? Ale może tak się czasami komuś wydaje, prawda? Przyjdę na zajęcia 2-3 razy, a potem sobie sam będę siedział w domu i robił i wszystko się naprawi.
I zaczniemy lewitować.
Mhm. No coś takiego. No.
Nie jest tak. Najpierw musimy nauczyć się stąpać twardo po ziemi. Najpierw musimy zacząć praktykę asan, czyli mocnej takiej praktyki fizycznej, która doprowadzi nas do tego, że zaczniemy trzeźwo spoglądać na świat. Jak zaczniemy tak trzeźwo spoglądać na świat, dopiero wtedy możemy zacząć myśleć o medytacji. Tak, żeby móc łączyć ten świat duchowy z światem fizycznym. I tylko pod takimi warunkami.
Mhm.
A zależy od naszego ciała, zależy od predyspozycji, ile ten czas ćwiczeń fizycznych będzie dla nas trwał.
Mam nadzieję, że tutaj udało nam się zachęcić wielu słuchaczy. Powiedzmy może jeszcze, jak często? 2-3 razy w tygodniu, raz w tygodniu, żeby to miało sens, tak?
Jak rozmawialiśmy wcześniej, mówiłem, że joga, kiedy praktykujemy, Taka jedna sesja działa na nas przez 3 dni, więc jeżeli chcemy mieć jakiś efekt, musimy ćwiczyć 2 razy w tygodniu, praktykować 2 razy w tygodniu, wtedy to wszystko ma jakiś sens. Ciało po jednych zajęciach rozgrzewa się, później przez kolejne dni się chłodzi, więc w przeciągu tych 3 dni trzeba przyjść drugi raz, żeby ciało nadal było rozgrzane i żeby nadal robić postęp. I taka 2 razy w tygodniu.
Czyli raz w tygodniu, raz to za mało, a trzy to za dużo, bo też słyszałem z drugiej strony, że na Boga nie róbcie tego codziennie. Jest w tym jakaś prawda, no ale też trener chyba robi codziennie.
Trener musi codziennie.
No to jak to jest? Tylko trener jest wytrenowany już taki, tak? I dlatego może.
Generalnie jest tak, zaczynamy praktykę, więc zaczynamy poznawać swoje ciało.
Mhm.
Jeżeli już ćwiczymy, załóżmy 8-10 lat, znamy dobrze swoje ciało, możemy tą praktykę intensyfikować, robić ją częściej, a jeżeli dopiero uczymy się ciała swojego, jesteśmy w tak zwanym żłobku jogi lub przedszkolu jogi, róbmy to 2 razy w tygodniu i z czasem dopiero będziemy robili to coraz więcej.
Mhm. Zamykając temat oczekiwań, 2 razy w tygodniu, nie wiem, pół roku, rok i czujemy, że jest rzeczywiście różnica, czy jeszcze trochę trzeba cierpliwości?
Regularnej praktyki pół roku.
Pół roku i rzeczywiście czujemy się zupełnie inaczej, tak?
Czujemy ogromną różnicę. Ogromną różnicę, tak.
Zmienia się nasze ciało, jeżeli chodzi o, nie wiem, wagę, sprawność, muskulaturę.
Zmienia się ciało, ale też zmienia się umysł, ponieważ wszystko jest połączone w ciele, więc jeżeli ciało lepiej się rusza, tak, kręgosłup lepiej działa, więc nasz umysł, nasza świadomość inaczej myśli i bardziej trzeźwo spoglądamy na świat, czujemy się lżej, jest nam po prostu lepiej.
Mhm, mhm. Tak, no chciałem dalej o duchowość zapytać. Mhm. Mhm. W sieciowej kopalni wiedzy znalazłem dwie takie informacje zupełnie sprzeczne, to już na koniec, na deser, to będzie taka wisienka. Nie wiem, może będziesz zaskoczony, bo okazuje się, że na przykład w Indiach władze więzień zgadzają się, żeby więźniowie wychodzili wcześniej, czyli odpuszczają im trochę kary, jeżeli praktykują jogę, tak? I to ponoć działa w Indiach. W Norwegii też spróbowano, ale zadziałało zupełnie odwrotnie, bo przestępcy zrobili się jeszcze bardziej przestępczy w tym więzieniu, gdzie praktykowano jogę. My, Europejczycy, nadajemy się w ogóle do tego i na nas działa to tak samo jak na Hindusów, czy tutaj zbieżność tych ciekawostek jest zupełnie jakaś abstrakcyjna?
Przeciętny Hindus, który myśli o jodze, od razu myśli o zasadach moralnych i samodyscyplinie. Są takie pewne zasady moralne, samodyscyplina, coś jak naszych 10 przykazań. Jeżeli oni myślą o praktyce jogi, to dla nich ta praktyka jogi to nie jest głównie ćwiczenie pozycji jogi, ale właśnie praktyka tych zasad moralnych. Więc jeżeli taki więzień dba o to, żeby tam jest na przykład niekrzywdzenie, więc musi się wykazać tym niekrzywdzeniem w swojej praktyce, tam jest wstrzemięźliwość, tym wszystkim się musi wykazać.
Mhm.
A jak przełożymy to na nasze, no to u nas pewnie sobie próbowali założyć nogę za głowę i ich wypuszczali wcześniej.
Próbowali robić pompki po prostu może.
Albo właśnie, i stawiać na rękach.
Dziękuję serdecznie za to spotkanie. Marek Bednarski ze Szkoły